Witamy w gwarantowany używany Jabłonowo. A dziś mamy do zaprezentowania to auto Citroen C cztery Grand Picasso z roku dwa tysiące siedemnastego, dwa zero H D I, sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów, pełny automat oczywiście. Kiedyś były półautomaty. Auto w pełni wyposażone. Panoramiczny dach. Miejsc oczywiście jest siedem. Mamy oczywiście systemy bezpieczeństwa, takie jak oprócz kompletu poduszek, A B S U, E S P, system BLIS, dostępny kiedyś, w sumie nie tak dawno, tylko w najwyższej klasy autach, trzymanie w pasie ruchu, aktywny tempomat, nawigacja wyświetlana na obydwu monitorach, mm, Apple CarPlay. Samochód jest w pełni wyposażony. Masaże, klapa elektryczna, można ją otworzyć zarówno przyciskiem, jak i machnąć nogą tutaj pod zderzakiem. Co ciekawe, samochód jest w oryginalnym malowaniu. Nie ma wymienianego żadnego elementu. Wszystkie szyby są w oryginale, podobnie jak lampy. Z mankamentów, cóż, no, samochód jeździł w trasie. Gdzieś tam znajdziemy parę jakichś odprysków na masce. Tu mamy ryskę na zderzaku. Mam nadzieję, że ją widać. Tu gdzieś lekko zadrapana felga. Ryska na błotniku. Bardzo lekko wgnieciony próg. No, świadczy to o tym po prostu, że nic się nigdy z autem nie wydarzyło, skoro to nie zostało przez poprzedniego właściciela zrobione. Czujniki parkowania, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni. Bardzo zadbane wnętrze. Do auta dołączamy dwunastomiesięczną gwarancję techniczną, tak aby jego przyszły nabywca czuł się bezpiecznie.